Nasza historia zaczęła się w 2010 roku, kiedy zrewitalizowaliśmy budynek po starym kasynie wojskowym. W ten sposób powstał rodzinny browar wraz z restauracją, pubem i hotelem. Bardzo szybko przygoda z piwem przerodziła się w pasję, która sprawiła, że dziś produkujemy 6 rodzajów piwa. Zbudowaliśmy większy browar, w którym wdrożyliśmy nową linię produkcyjną. Jak powstaje nasze piwo? Najwyższej jakości słody po ześrutowaniu trafiają do warzelni, gdzie zachodzi proces zacierania z wodą. Następnie podczas filtracji otrzymujemy brzeczkę, czyli ekstrakt, który gotujemy później z chmielem. Po ugotowaniu schładzamy nachmieloną uprzednio brzeczkę do temperatury zadania drożdży. Fermentacja trwa około tygodnia, leżakowanie od 4 do 5 tygodni. Nasze piwo produkowane jest z wysokiej jakości składników, zwracamy uwagę na każdy szczegół, dlatego tak ważny jest efekt końcowy, w tym wizualny. Pierwsza rzecz, jaką widzi klient, to etykieta. Pełniąc rolę informacyjną oraz marketingową, pozwala trafić klientowi właśnie na nasz produkt. Dlatego tak istotne jest, aby aplikacja oraz dane były najwyższej jakości. Udało się to osiągnąć dzięki systemowi etykietującemu Intrex.
W browarze Państwa Sulewskich zainstalowaliśmy urządzenie dokładnie dopasowane do potrzeb naszego klienta. Zastosowanie obrotowego modułu transportującego butelki pozwala na osiągnięcie wydajności 6000 produktów na godzinę, gwarantując jednocześnie stabilną i powtarzalną jakość aplikacji etykiet. Zintegrowana z etykieciarką, kompaktowa drukarka termotransferowa Domino V120i umożliwia uzupełnienie treści etykiet o datę produkcji i numer serii. Dzięki współpracy z klientem na wszystkich etapach produkcji urządzenia stworzyliśmy szyty na miarę system, który jest jednocześnie wygodny w obsłudze i zgodny z wymaganiami bezpieczeństwa.
Wybierając dostawcę maszyny etykietującej, kierowaliśmy się przede wszystkim jakością oraz elastycznością w doborze rozwiązań. Intrex sprawdził się już od samego początku. Dobre urządzenie, które spełnia wszystkie nasze oczekiwania. Współpraca od rozpoznania potrzeby po serwis i obsługę posprzedażową przebiegła i wciąż przebiega na najwyższym poziomie.